Witam wszystkich. Nie wiem, jak mnie słychać, ale kosimy pszeniczkę bez nawozu, bez oprysku. I tak to wygląda. Jest w spodzie, jest troszkę chwastu, ale troszkę też jest nostrzyka, bo tu siewałem nostrzyk. Jest rzadkawa, ale nie wygląda tragicznie. Widziałem naprawdę dużo gorsze pszenice standardowe, więc myślę, że nie ma czego się wstydzić. Zwłaszcza, że to nie widziało ani grama nawozu, ani grama oprysku. I da się coś takiego wyhodować. Da się wyhodować. Przepraszam, jak trzęsę, ale to muszę operować też dźwigniami. Takie mamy warunki na polu. 33 stopnie ciepła. W kabinie na zewnątrz, w kabinie nie mam pojęcia, bo nie mam klimy. Ale tak się pracuje, żeby zdobyć ziarno na mąkę, żeby ludzie mieli co jeść. I nikt się tym bardzo nie przejmuje. Trzeba swoje robić. A większość i tak tego nie docenia. Bo rolnik śpi, a w polu mu samo rośnie. Kombajn zadowolony z takiej pszenicy, bo się nie musi męczyć. To nie jest tak jak wysoko wydajne to pszenice, to kombajn ledwo coś zipie. On jest właśnie skonstruowany na takie wydajności. Ile na kosze nie mam pojęcia. Zobaczymy. Coś tam na pewno do zbiornika wleci. I we wrześniu będzie bardzo zdrowa pszeniczka, znaczy mąka z pszeniczki zwyczajnej, bez nawozów i oprysków. Samo zdrowie dla tych, którzy nie przekonują się do orkiszu. Nad czym ubolewam, bo orkisz jest o niebo zdrowszy. Aha, coś chyba złapało. Dobra, lecimy. I gonimy, przyspieszacz i jedziemy. Dobra. Także tak tylko krótkie ujęcie z tego, jak to wygląda. Coś tam jest troszkę perzu, coś tam jest takiego chwastika, ale nie są to duże ilości. Więc się tym nikt nie przejmuje. Można uhodować pszenicę, że tak powiem, eko. A każdy powie, że będzie sam chwast i żadnego kłosu. Dojedziemy do miejsca, jeszcze wam pokażę, gdzie jest najładniejsza. Za chwileczkę będzie. I powiecie sami, czy nie wygląda prawie jak normalna pszenica. Tak, bo to jest normalna pszenica, tylko tyle, że nie jest ładowana chemii. I takie może urosnąć coś. Zobaczcie. Ściernisko prawie bez chwasta, trochę nostrzyka i pszenica, zobaczcie, jakie kłosy ma, jak to wygląda.
Dla mnie bomba. Zwłaszcza na to, że to jest natura. Sama natura i da się. Uwierzcie mi, że da się. Nie dajcie się sobie wmówić, że się nie da. Za chwilę pojedziemy na żyto krzyca, a orkisz musi poczekać, bo orkisz później dojrzewa. No to na razie, cześć. Teraz tylko szybko dogrywka. Tak wygląda żyto krzyca. Potężne rośliny, a w zbiorniku no tak coś tam jest, ale bez szaleństwa. Ale za to chlebek. Chlebek jest cudowny z tego. Polecam każdemu, kto nie próbował chleba z żyta krzyca, niech spróbuje. Niech sobie upiecze jeden bochenek ze zwykłego żyta i jeden z tego. Zobaczy różnicę. Oczywiście tu też nie było nawozu oprysku, jak standardowo. Jest, urosło, żyto naprawdę potężne, jeśli chodzi o gabaryty. Kombajn daje radę jak na razie. Troszkę bardziej sapie niż przy pszenicy, ale nieźle. Dajemy radę, także kosimy. Upał nam nie straszny, dajemy radę.